Jest z nami pan Krzysztof Klimosz, członek zarządu województwa śląskiego. Myślę, że nie zdradzę tajemnicy. Pan Krzysztof jest to no, mieszkaniec, były mieszkaniec, mieszkaniec naszej gminy, sołectwa Zamarski i bardzo się cieszę, że może z perspektywy lat zobaczyć, jak ta nasza gmina się zmienia. No bo to, że się zmienia, no to to jest, myślę, oczywisty, oczywisty fakt. Wszyscy chcielibyśmy, żeby to się dokonywało może i szybciej, tylko jest jeden problem, zawsze środki finansowe. Ile możemy, to próbujemy lobbować, chodzić, dzwonić i dzięki tej wytężonej wszystkich pracy udaje się takie rzeczy jak te tutaj zrealizować. Ja się bardzo cieszę, że młodzież tak bardzo nam dopisała i dzisiejsze zawody uda się przeprowadzić, mimo że wczoraj, przedwczoraj aura była niesprzyjająca. Dzisiaj no wszyscy w kurtkach, mimo że połowa maja. To miejsce, szanowni państwo, cieszy się ogromną popularnością. W weekend, kiedy tu wieczorem przyjeżdżam, sześćdziesiąt siedemdziesiąt osób tutaj potrafi być, chodzić, spacerować, siedzieć. To, to, to jeszcze trzy cztery lata temu wydawało się nie, nieprawdopodobne, że na terenie byłej bazy kółka rolniczego, terenu zdegradowanego, można stworzyć taką fajną inwestycję, która przyciąga ludzi, gdzie tutaj przychodzą i dochodzi do tej interakcji międzysąsiedzkiej, gdzie ludzie się spotykają, rozmawiają, bo to nam tutaj głównie chodziło. Żeby nie, nie przedłużać, tu jeszcze tutaj pana marszałka poproszę o kilka, kilka słów.
Szanowni Państwo, no tak jak już wójt powiedział, jako człowiek z Telano, z, z Zamarsk, także cieszę się, bo ja pamiętam rzeczywiście tu kółko, nie? I to były czasy, że tutaj e, nie było centrum, nie? Poza, poza dwoma ławkami między dębami i przystankiem, tu nie było nic. Bardzo się cieszę, że to się zmienia. E, jeżdżę do mamy prawie co tydzień, także e, też obserwowałem postępy. No a też to, co pan wójt powiedział, pieniądze unijne są po to, żeby zmieniać lokalne społeczności. Tak jak w starym konkursie dziewięćdziesiąt pięć procent dofinansowania do pumptracku poszło z Urzędu Marszałkowskiego, tak w nowej perspektywie zapraszamy, też będziemy udzielać wniosków. Jeżeli chodzi o gminę, no to staramy się na ile można jakoś realizować. Teraz się udało drogę wojewódzką przekazać do remontu. No ciągle coś robimy, współpracujemy z, z panem wójtem, ale tak szczerze mówiąc, to wy dzisiaj jesteście tutaj głównymi, także ja kończę, nie, za, nie, nie zabieram czasu, oby wam to dobrze służyło.
Dobrze, panią przewodniczącą Komisji Oświaty i Sportu.
O, może pani przewodnicząca, tak.
Za, zacznie z panią przewodniczącą Rady, później pan Krzysztof, a ja taką symboliczną już tą ostatnią nitkę. <laughs> Okay?
To proszę pani.
Pani Basiu, pani Aniu.
Teraz zapraszamy, teraz będzie pokaz, pokaz, kró-, krótki pokaz samochodzików i zapraszamy naszą młodzież do zawodów.
To jest jeden z, z prostszych modeli, które służą typowo, jak widzieliście, do baszowania tak zwanego, czyli tego, co generalnie uprawiacie na rowerach. Czyli do jeżdżenia byle gdzie, e, byle fajnie się ten, nie? Fajnie się rolowało i fajnie, fajnie grało. Oczywiście napęd jest na cztery koła. Ten model jeszcze napędzany jest oczywiście silnikiem bezszczotkowym. On tutaj ma radiator zamontowany, bo dość się grzeje przy takiej, przy takiej przyczepności na, na, jakby na asfalcie jest, wiadomo, największa przyczepność. Regulator obrotów, czyli coś, co steruje silnikiem, też ma swój własny wentylator. Dodatkowo ten model to jest taki V I P model, ma system A V C, który wspomaga sterowanie. To zrobimy taki mały tor do, do trialu właśnie, yy, zobaczcie jak fajnie, o tu jest, no możecie zobaczyć jak to, jak to wygląda, jak to, jak to, jak to, jak to, zresztą on, on jest dość ciężki, tak samo są mosty zalewane olejem, amortyzatory tak samo zalewane olejem jest, e, dwustopniowa przekładnia, jak widzicie serwo dwudziestopięciokilowe, więc i zresztą widać to po wykrzyżu tak zwanym, czyli tak jakby po, po sumie kątów, które y, mosty mogą pokonać, nie? Wykonać.
czterdzieści, dwadzieścia pięć.